Cześć! Witam Was serdecznie. E, już wkrótce święta, w związku z tym pomyślałam, że nagram dla Was filmik, w którym pokażę dwie ciekawe propozycje na makijaż e, na imprezę mikołajkową albo na imprezę wigilijną, jeżeli będziecie mieć coś w firmie e, i chcecie coś zrobić mm, w klimacie świątecznym. Zapraszam Was e, na dwie odsłony tego makijażu. Pierwsza to jest delikatniejsza wersja, druga to jest ta, co mam na sobie, troszeczkę ciemniejsze oko, tak naprawdę wiele się nie zmienia. Myślę, że makijaż będzie odpowiedni dla wszystkich osób, ponieważ nie zawiera zbyt wiele kolorów. Jest obowiązkowo czerwona pomadka, która podkreśli usta. Wszystko jest delikatne, wszystko jest... Produkty, które użyłam, są mm, ogólnie dostępne i są naprawdę niedrogie, także myślę, że każdy będzie mógł sobie zafundować taki makijaż. Mam nadzieję, że Wam się spodoba filmik i dostanę od Was kciuka do góry. Dziękuję bardzo wszystkim i udanych imprez, a to andrzejkowych, a to mikołajkowych, a to wigilijnych, jakie tam będziecie mieli, także pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!